U mnie to było tak, że jak przyjechałam, to w ogóle w moim otoczeniu też nie było w sumie Polaków. Byłam jedyna, tak jakby no na pewno w szkole.
Ale u was w szkole na przykład, no ty mówisz, że była większość Polaków, a u ciebie to byli sami Holendrzy, czy jacyś przyjezdni, powiedzmy, też byli?
Nie, sami Holendrzy, bo nie było żadnej szkoły językowej.
Czyli powiedzmy byłaś taką czarną owcą wśród nich.
Tak, no ogólnie to nie znałam jeszcze języka, więc każde moje słowo źle wypowiedziane to był od razu był śmiech na sali. Co gdzieś tam jeszcze można tam zrozumieć, ale były też sytuacje, gdzie na przykład był taki chłopak, który podchodził do mnie codziennie przez chyba parę miesięcy, pluł mi w twarz dosłownie i mówił mi, nie wiem, czy mogę trochę przeklnąć, no to mówił do mnie kutpol. I co oznacza, jakby ktoś nie wiedział, no jebana Polka, coś w tym stylu. No i to on był jednym z tych przykładów, ale też byli na przykład nauczyciele, moja wychowawczyni, która mnie bardzo tak zawiodła, że jeszcze ostatnio, jak byłam na terapii parę miesięcy temu, to wyszła sytuacja z nią <laughs> jeszcze przy sesjach EMDR. Bo ona na przykład, kiedy przyszłam do niej o pomoc po przemocy seksualnej, której doświadczyłam, to ona zamiast mi pomóc, kazała mi stanąć przed całą klasą i powiedzieć, co zrobiłam źle. Że ja. <laughs> Więc to są też takie... No to były te moje hejty, o.